Nie, no oczywiście, że z językiem.
Zawsze?
No.
Cześć! Właśnie jesteśmy na plaży w Sopocie i dzisiaj będziemy pytać się dziewczyn, jak się całować. Oglądajcie! Jak się całować?
Matko, no namiętnie i z fantazją.
Nie no, z uczuciem mi się wydaje, że tak jest najfajniej.
Jak najprościej, ale czasami trzeba zaszaleć.
Na czas, jak najdłużej.
Oj, zdecydowanie namiętnie.
Nie wiem, nie robiłam tego nigdy, aczkolwiek chciałabym zawsze spróbować.
Jak się całować?
Zajebiście. No, w sensie jakby, wiesz, nie wiem, czy pytasz bardziej od strony kobiety, jak kobieta powinna całować faceta, czy jak facet Od strony mężczyzny.
Nie, bardziej od strony mężczyzny.
Namiętnie, z pasją, ale tak, żeby, kurde, wiesz, nie było wrażenia, że facet chce cię zjeść.
Po pierwsze Kilka podstawowych zasad.
Ustami. Tak, o, ty jesteś dobra.
Trzeba umyć zęby. <laughs> Nie może nam śmierdzieć z buzi. I a właśnie, a na przykład mnie to brzydzi, bo ja jestem wegetarianką od 7 lat i w sumie brzydzi mnie na przykład, jak facet zje Tatara.
Kiełbasę.
Boże, to jest najgorsze, jak zje tatara. I potem mam mu dać buziaka, to...
Czyli zero tatara przed całowaniem.
Zero tatara! Nie za głęboko wkładać język, to na pewno. No jest takie wyczucie po prostu, tak? Można podgryźć wargę. No tak trzeba, to się ma, albo tego się nie ma.
Może zaprezentujemy, żartowałam.
It's not only just directly kissing. They should start like getting closer, holding, then like treating the woman like a real woman.
I think it depends on their relationship, whether they're like a couple or they just met. And I think that men should treat the girl with respect, don't push it too hard and just enjoy.
Jak się całować? Wiesz co, to jest tak, że to jest taka wiedza, którą bardzo trudno jakby, trudno to opisać słowami tak naprawdę. To wszystko <laughs> wychodzi w praktyce.
I co robić z językiem?
No nie wiem, no chyba mi się wydaje, że to chyba zależy od sytuacji, wiesz?
Używać go dobrze.
Ale trzymać go w swojej buzi czy kogoś innego?
Kogoś innego.
Merdać.
Merdać, co to jest w ogóle za słowo?
Ale właśnie kobiety z reguły wolą, jak facet wkłada im język do buzi, czy raczej takie pocałunki bez języka są lepsze według was?
Zależy kiedy.
Oczywiście, że z językiem. Nie, no oczywiście, że z językiem.
Zawsze?
No.
Można na przykład się też trochę tak droczyć, że niby wkładasz ten język, ale go nie wkładasz, wiesz, można się oblizywać.
I don't like tongue thing, <laughs> so it's kind of disgusting.
So no tongue.
No tongue.
What about you?
I'm also not a big fan of it, but I would say I will only use it in like very intimate moments, not like every time I'm kissing.
Co robić z językiem?
A to każdy ma swoje preferencje.
Znak nieskończoności.
Nie wkładać do gardła.
Jak to się nazywa?
Tak.
Od pralki. Wir? Wir, taki wir pralki.
Nie, delikatnie trzeba po prostu.
Oby nie do gardła.
Tak, nie do gardła, to jest obrzydliwe.
I nie po zębach. Bo to jest takie.
Tak.
Najgorzej, jak się ma aparat, to wtedy ten język drugiej osoby jest rozkrwawiony i to jest straszne.
Subtelnie, nie za dużo.
Z doświadczenia.
Tak, więc lepiej trzeba uważać.
Jak chłopak może rozpoznać, kiedy może pocałować dziewczynę?
Kiedy patrzy mu się w oczy.
I widać taką namiętność.
Jak się bawi włosami.
Jak nie jest głupi, to wie kiedy.
No.
Ale to się rzadko zdarza właśnie.
No wiadomo, język ciała, nie?
Bawi się włosami.
Wzrok w ogóle, bardzo wzrok dużo daje. Jak na przykład kobieta patrzy się na tę część ciała, ale też w oczy. I utrzymuje kontakt, chce utrzymywać kontakt wzrokowy, nie?
Spojrzenie.
W ogóle zajebiste jest to, jak facet się pyta, kultura osobista. Kultura osobista pod tym względem pytanie, czy mogę cię pocałować, to jest tak świetne. I zauważyłam, że najczęściej nie Polacy to mają, ale zagraniczni, obcokrajowcy. Najczęściej Niemcy.
Ja myślę, że to samo z siebie wychodzi, że po prostu to czuć, kiedy można.
Ale właśnie jakieś są takie jakieś subtelne znaki, które kobieta wysyła.
Nie no, sam fakt tego, że się może nachylić, tak?
Jak mężczyzna może rozpoznać, kiedy może pocałować kobietę?
Myślę, że dziewczyny dają takie malutkie sygnały, tam się
Tak się zbliżają, bo jeśli by nie chciała.
Chłopaka w rękę, tak.
Albo tak, Tak po prostu robią takie jakieś
O tak.
Albo w ogóle No.
sytuacje malutkie. Mhm.
No ja na przykład czasem mówię wprost, że to idziemy się całować, o, chodź, idziemy się całować, to jest bardzo łatwe. Ale też, znaczy mi się wydaje, że chyba łatwiej jest rozpoznać, że nie może pocałować, o tak, że jak próbujesz, to wtedy dziewczyna zawsze da ci jakiś znak, że to nie jest okej. Także trzeba próbować, trzeba próbować, próbować do skutku.
If the woman is interested, she would try to talk or try to talk more closely, not keep a distance, so maybe Yeah, touching when he's talking.
Touch him. I think sometimes women are looking on the lips.
Yeah, looking at the lips and sometimes touching, even like touching to the shoulder or
his head.
A jak wyglądała jakaś wasza taka najdziwniejsza przygoda z całowaniem? Jak coś dziwnego albo strasznego się stało, nie wiem.
No, była taka sytuacja z jakimś tam chłopakiem, że się tak strasznie intensywnie jakby Całowaliśmy, ale on tak bardzo, bardzo mocno chciał i tak się obślinił, że miałam dookoła całych ust tak strasznie dużo śliny, jakbym całowała się ze ślimakiem albo nie wiem, z psem.
Całowaliście.
Na mnie kiedyś chłopak się zesmarkał. Znaczy naprawdę.
A to nieźle. To ja chyba nie miałam takiej sytuacji.
Myślałam, że facet chce mnie pocałować i dałam mu buziaka w policzek. A on się chciał tylko nachylić nade mną, żeby coś wziąć. To było najbardziej awkward.
Powiedzmy, jak się całowałam z chłopakiem na plaży, to mi ukradli portfel.
The guy is trying to push his tongue into my mouth, like trying to pull my, like, <laughs> to my throat, and it is really weird, like what? It is not even sexy or not intimate, nothing. So that was weird.
Jak wyglądał wasz pierwszy pocałunek?
A mój był bardzo miły. Bo to się stało z chłopakiem, który mi się podobał, ja też się jemu chyba podobałam, tak mi się wydaje. No tak. Podobało mu się, no i to było bardzo miłe, takie subtelne, fajne.
Mój był bardzo niezręczny, bo kolega był starszy, a ja byłam jeszcze taka dosyć Dziecinna i on bardzo chciał i to mnie tak przygniatał trochę. <laughs> No.
A u mnie było tak, że kolega zbierał takie punkty za jakieś takie rzeczy, trochę na żarty to było, a za jakąś tam określoną liczbę punktów udało się. No.
Pierwszy
Lubię.
Miałam 13 lat wtedy i to był mój pierwszy w ogóle facet i byłam z nim potem w związku. Byliśmy w zoo i w tym zoo był taki stary, opuszczony amfiteatr. I tam sobie siedzieliśmy i on się tak właśnie patrzył głęboko mi w oczy, aż w końcu się mnie spytał, czy może mnie pocałować. Nie odpowiedziałam mu wtedy, ale dałam do zrozumienia, że jak najbardziej tak. I nie był to zbyt udany pocałunek, ale...
Był to obóz sportowy.
U mnie w przedszkole. Wcześniej się zaczęło.
Nie, no
<laughs> Tak, u mnie wcześniej się zaczęło niestety.
Nie pamiętam, jak wyglądał, pamiętam, jak ja się czułam wtedy. Ja pamiętam, że się strasznie denerwowałam, ale dostałam bardzo dobry feedback i to było fajne bardzo. Znaczy, na pewno ten koleś wiedział, że ja się pierwszy raz całuję i że w ogóle <laughs> jestem świeżynka, ale był bardzo miły i to było bardzo fajne.
It was not good at all for me. I mean, the guy was not kissing good. Like, he was like a, I don't know, animal or <laughs> something. I don't know. <laughs> And yeah, we were near the sea and she like held my shoulder and then tried to get close to me and then, but yeah, with tongue and everything, I didn't enjoy it a lot. But first kiss, I don't expect so much.
Nie.
I also don't have a really nice experience with the first kiss. I was very young and I didn't know how to kiss, neither did that guy, and he was pressing too hard and it wasn't nice at all.
A czego nie wolno robić podczas całowania?
Bekać.
Takiej odpowiedzi się nie spodziewałem. Jakaś dziewczyna nam powiedziała, że na przykład ona nie lubi, jak facet zje tatara przed całowaniem.
No, to tak. Chociaż ja na przykład się całowałam dużo z różnymi Portugalczykami i oni zawsze dużo jedzą czosnku i powiem, po pewnym czasie się człowiek przyzwyczaja.
Czego nie można robić podczas całowania? To takie...
Ślinić się tak obrzydliwie. Ślinić się i mieć otwartych oczu. To jest straszne.
W tym odcinku to już tyle. Napiszcie w komentarzach, co ty myślicie, a jeżeli film wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału, wcisnąć dzwoneczka. No a my widzimy się za tydzień. Na razie. Czemu tak ściemniasz?
Nieprawda.
Chciałem się do ciebie zapytać jakąś historię z najgorszym pocałunkiem, ale...
Nie miałam takich przygód.